Hej, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Drax trzy trzy dwa, a dzisiaj zagramy sobie grę bardzo popularną, która nazywa się World of Warcraft. E, jak widzicie, mam tutaj już swoją postać, ja gram na trialu, em, bo chcę wypróbować na początku grę, jak mam za darmochę taki trial, to pomyślałem sobie, że dla was ponagrywam. E, różne klasy, więc stwórzmy nową klasę dla odcinków. E, więc tak, mamy tutaj Hordę i Alliance, tutaj nam się ładuje postać, jak wycho-, wygląda babka, jak wygląda mężczyzna. Otóż wygląda tak. A, dobra, teraz może sobie kogoś wybierzmy, nie wiem, może być to krasnolud, albo no nie wiem. Hmm, jeszcze pomyślę nad tym. No, a, tu mamy tego Draenei, czy jakoś tak, nie wiem jak to się nazywa. A, i można być paladynem, tak? Czy... Zobaczmy, jak Warrior wygląda. Warrior, no nie są, niczego sobie sobie. Wyglądał Hunter, wygląda tak. Priest. Hmm. Okej. Um, tu mamy też inne Blood Elf. E, czyli Krwawy Elf. E, Gobliny, Pandaren na przykład, bo to jest e, Mists of Pandaria oczywiście. O Boże. <laughs> A Night Elf i jeszcze się zastanawiam właśnie nad Draenem albo Night Elfem. Night Elf wygląda tak. No ja wezmę to też nie Draenina. E, Mage. Mag, tylko Mag Shaman. Ten szaman wygląda, no jakoś tak wygląda ten szaman. No właśnie nie wiem, kurde, jaką klasę wziąć nawet, bo na przykład w Night Elfie możemy mieć e, Druid. Druid akurat jest e, ok. No też można tutaj Maga Rogue'a. Dobra. E, wezmę tego Draina, bardzo mi się podoba. E, szaman, paladyn, paladyn ładnie wygląda. Chociaż chyba nie mogę być nawet paladynem. Mogę tu być jeszcze Death Knightem, ale to jest od... O Jezu, pięćdziesiątego levelu. Um, dobra, weźmiemy maga chyba, nie? Albo szamana. Szamana, on fajnie ma tutaj ma takie szpony, jakby to powiedzieć. Więc costume. Skin color. Eee, tak jest chyba git, nie? No bo taki jaki był nawet. Dobra, face. Eee, można złowrogą. No, bo, no taka mi się podoba. Na przykład. O, i teraz włosy. Nieszczęsne włosy.
To było nawet fajne, nie? Co to jest? Co to jest? Chyba się wrócę, zaraz zmienię tą klasę. Dobra, tak jest git. Haircore to weźmiemy. O, takie jest też fajne. To jest, o, to jest akurat spoko. Dobra, um... Kurde, trochę dziwnie będzie wyglądał on, no ale dobra. Nazwijmy go może Dark Angel. To będzie fajna nazwa. A, oczywiście ktoś ma, no to weźmy Dark Angel L. Trzy L-ki. A, three times, dobra, no to dwa razy, tak. Nie, już jest. No to weźmiemy Dark Ej. No, <laughs> super. No to weźmiemy R znowu. Dark Angel. No, to jest ciężko w ogóle jakoś się zrobić. W sensie o jakimś imieniu, co się chce. Dobra, um, to na razie tyle. No i my już zaraz przechodzimy do gry. Więc zaraz będziemy. Okej, jesteśmy już z powrotem. Um, bo trochę tutaj nam się troszeczkę przycina, więc jeszcze to poprawię chwilę. Jeszcze chwileczkę. Okej, teraz powinno być chyba git. Nie, jeszcze raz. Chwileczkę. Okej, jesteśmy. Um, a, właśnie, tam mam misję. No to już jesteśmy w grze. Jestem właśnie tym Draeninem, jak widzicie. Tu mamy Megelon. Pierwsza misją. Dobrze, co jest? Speak with Praetus at the crash site in the Eamon Vale. Dobrze. Akceptujemy misję, idźmy zatem. Pobum, pobum, psiu. Pobum, pobum, pobum. <laughs> No, może też coś powiem. Otóż byłem wczoraj um, na Hobbicie, nowym Hobbicie, Hobbit, Pustkowie Smauga. I trochę wam opowiem może o tym filmie. Mm, film jest oczywiście bardzo fajny, bardzo mi się podobał. Um, z różnych względów. Um, na przykład z takich, że e, jest to druga część pięknej, kultowej serii Hobbita napisanej przez Tolkiena. Um, I ogólnie strasznie lubię Hobbita jako film i książkę. Jest on epicki. Uh, Thunderbolt, kurde. Oh yeah. Dobra. Zbierzmy może coś z niego, a ja wrócę do e, mówienia. Więc tak, W drugiej części e, jest już pokazane, już jest pokazany Smaug, jest pokazane e, Legolas, jest pokazana Tauriel i Ta- Thranduil, jak rozmawia z Thorinem e, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko nam się to wszystko wyjaśnia niż w pierwszej części, bo pierwsza część w sumie był taki wstęp em, do, dal- do dalszego jakby, em, do dalszej przygody. No i oczywiście tam już pokazany jest Smaug. Em, Co do tego Smauga powiem wam, że jest trochę dziwny. Mm, zwłaszcza jak go um, pokazu... Mhm. Jak go <laughs> pokazują em, całego w całości, jest strasznie, strasznie dziwny. Zwłaszcza jak jest e, w tej samotnej górze, jak tam walczą, no nie będę spoilerował, no ale muszę wam coś powiedzieć, że jak tam walczą, e, walczy Thorin ze swoją brygadą tam w środku samotnej góry z nim, em, to jak go widziałem całego, to takie what the fuck, czemu on jest taki gruby, nie? <laughs> Coś w tym stylu, nie? To wiem, że to jest smok, nie? Ale tak troszeczkę dziwny był. Oczywiście jak jest pod koniec filmu, jak on e, leci do miasta, leci do miasta na, je na jeziorze, a, no to on już jest bardziej taki normalny ten smok, tak, niż, e, niż, e, niż w, tym, w tej samotnej górze. Em, No i oczywiście błąd jaki popełniłem ze względu tylko, żeby pójść e, no, z moimi ciotecznymi braćmi, tak, i tam z, z rodziną ogólnie, e, bo tam powiedział, że nie chce iść na napisy, e, bo mu się nie chce czytać, tam, no i tak dalej. O, już sześć zrobiłem, dobra, to jeszcze zrobimy tego. Wamow. I prawda, i coś tam, że nie chcę się czytać, chodźmy na dubbing, nie? Ja takie, Jezus Maria. Kurde, na dubbing, przecież ja nawet, ja tam sobie ściągnąłem nawet Hobbita, żeby tam pierwszą część, żeby sobie posłuchać, znaczy posłuchać, żeby obejrzeć sobie, e, przypomnieć sobie i ściągnąłem z dubbingiem, bo nie było z napisami. No i ja takie, no dobra, niech będzie, prawda? Biorę i tak, nie, nie, co to ma być, co to za głos Gandalfa, co to jest w ogóle, nie? Co to w ogóle za gówno jest ten dubbing, nie? I tak dalej. E, już tylko sobie biorę armor. Aha, tego nie mogę? Jakiś mail. Dobra, nie wiem, nie, nie wiem o co chodzi, więc nie będę kombinował. A, to od razu sobie weźmiemy następnego questa. No, yy, i... Już chwilkę. Charakter. Ten, dobra. Okej, mamy już tam trochę ubioru. Mm.
I ten, i po prostu e, myślałem, że ja zejdę, naprawdę, że zejdę, no, no z tego dubbingu to jest jakiś porażka, jakbyście usłyszeli albo słyszeliście, to naprawdę wiecie, co ja mówię. Plus e, na dodatek mm, teraz też byłem i tak, no może nie źle, może jakoś poprawili, nie, czy coś. Dobra, jest dużo experience. Dry service. Okej. I prawda, i takie, no okej. Siedzę w tym kinie, rozpoczyna się już film, patrzę, że już tam jest Hobbit napisane, nie? I nagle koleś, Hobbit. A ja, nie, już mówię, powiedziałem sobie, co, co, co jest za dubbing, mówię do tego, ja się też co to jest za gówno? Co to jest w ogóle, ja nie rozumiem, coś tam. Jezus Maria, po co poszliśmy na to gówno, mówię. Że to jest gówniane, coś tam. Do dupy, do dupy i tak dalej. On, no dobra, oglądaj. I tak poobejrzałem, no to były te same oczywiście głosy, nie? Jak u Gandalfa, um, tak samo jak u Thorina i tam innych, u Bilba. A, chwila, bo yy, tutaj muszę uratować, tak? You must save them. Uh, should to build to find better let go. Surrender them. Chwila. A, okej, mamy nowe ability w ogóle. Chyba. Czy nie? Nie. To nie ogarniam trochę. A, szaman, bo ja szamanem jestem. Tak? O, dobra, wszystko się wyjaśniło. Szaman, you save me, yeah, coś tam. Dobra, wracamy. Żeby uzyskać nagrodę. No i ja co, to już zakończę, nie? I po prostu myślałem, że tam zejdę. Naprawdę, myślałem, że tam zejdę, ledwo wytrzymałem. A co do głosu Legolasa, Tauriel, Tandurila i tam innych e, nowych po postaci, które spotykamy w filmie, to powiem wam, że nie jest najgorzej. No, w sumie nie słyszałem nigdy Legolasa z dubbingiem, nie? Więc to była dla mnie nowość, słyszenie go. Do Tauriel jest dobrany bardzo świetny ten dubbing. Choć do Legolasa bym musiał trochę się przyzwyczaić. Um, bo jest trochę słabo, nie powiem. Znaczy, jest okej, ale też nie róbmy z tego jakiejś, jakiegoś wielkiego wow, nie? Wow, ale to świetne, nie? I tak dalej. No to było nieco o Hobbicie nowym. Um, a my róbmy quest.
Tum, tum, tum. Um, pewnie myślicie, ile gram w World of Warcraft, czy coś w tym stylu. Otóż oczywiście ja gram w to, no zaledwie grałem w to jakieś dwie godziny. Coś w tym stylu. E, bo jak widzicie, że robię te wszystkie misje dość szybko, to nie, nie, nie myślcie sobie tak. Mm, Po prostu ogarniam, że tu trzeba zabić jakiś tych i to jest tu na obs- o, obszarze. No bo w sumie no już grałem orkiem tym, tak, moim, e, tym Draxem. Więc w sumie wiem, o co chodzi trochę. No dobra, to już zabili. Mm, trochę dziwno sobie wziąłem rasę, wiecie, bo tutaj trochę zabijamy jakieś mutanty zamiast jakieś, kurde, fajne postacie. Chyba dalej sobie będę grał moją postacią, tym orkiem. Choć nie, choć e, szaman też jest do... Mam to wziąć, tak? Nie. Chociaż szaman też jest dobry, nie powiem. E, tuż. Dobra, chodźcie tu. Małe szkraby! You far too far away! Nie, nieprawda, nie jestem too far away. No, pięknie, dobra. Pięknie! No, tak więc y, ja w to dużo nie gram, nie grałem. W sumie na razie też nie gram, bo dostałem w sumie e, G T A pięć na Xboxa. Może w, do, dla was ponagrywam, e, tylko niestety ja nie mam nagrywarki takiej specjalnej, więc e, nagram dla was taki jeden odcinek z G T A pięć no, z telefonu niestety. No, ale zawsze coś będzie, nie? Ale to jeszcze nad tym pomyślę, bo to jest dla mnie trochę taki słaby pomysł. Więc jeszcze nad tym pomyślę. Na razie dla was nagrywam World of Warcraft. Tak więc... I tak jak mówię, ja nie mam trochę też czasu na, na WoWa teraz. E, teraz zrobiłem, będę robił, w sensie teraz będę miał też czas, tak, bo będę dla was robił odcinki jakieś. Um, co po niektóre. Um, ale chcę zacząć e, w sumie zrobić serię z tego, z Gothica. Um, już wam powiedziałem, z czego będzie najbliższe, więc Gothic to jest mój najbliższy cel. Więc szykujcie się. E, właśnie zastanawiałem się też, e, czy... O, już zabrałem. E, zastanawiałem się nad tym, czy e, nagrać jedynkę, czy dwójkę. E, pomyślałem, że jedynkę bardziej będziecie w, kli w klimacie, nie? Ale cholera, e, dwójka jest troszeczkę... Znaczy, nie jest lepsza od jedynki w kwestii fabuły, ale jest ogólnie mechanicznie dobra i graficznie, tak? I w sumie nie wiem, czy... Jak wy chcecie, już od was zależy, nie ode mnie. To jest, nie no, ode mnie też, tak, ale żeby nie było, że nag-, będę nagrywał jedynkę, a to prawda bardziej woli, wolecie dwójkę, nie? I tak dalej. A my na razie zabijamy Właj ty mutation. <laughs> Prawie nic nie słyszę, cholera. Jak to jest z tym głosem tutaj? U mnie jest tutaj, tutaj. A! Już się trochę przyciszyło.
Ale trochę za dużo. Ale też chcę, żebyście mnie słyszeli, bo... A Master Volume! Patrzcie. Teraz już wiem. Co tutaj mi właśnie tak... Dam wam na pięć, a tutaj dam trochę tak... O, jest ok. No dobra. Okej, no to dajemy dalej. Aż ośmiu się kurna zabić. Są troszeczkę lagi jakieś. Dobra, wracamy. Dziwny ten trochę świat. No ale cóż. Takiego wybrałem. Wrócę do orka. Ork, ork jest najlepszy. Orki wymiatają, tak jak Gimmi. Mm-hmm. Ciśniemy, ciśniemy. Nie, nie trafię.
Krona Kai Christor.
Oh yeah.
Do not lose faith.
O, już mam trzeci level? Hmm, nawet nie zobaczyłem. A, chwilę, bo tu mnie coś z Reputation, Exoda.
Greetings, friend. Remain vigilant.
Okej, nieważne. Nie, nie ogarnąłem w ogóle. Pom, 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 pom. No. Tak więc tego. Kurde, nawet nie wiem, o czym pogadać z wami też w sumie. Powinienem gadać więcej o WoWie niż o czymś innym. Ale tak na strasznie na WoWie się nie znam, wiecie, bo... Mm. Wait. To mnie samo zaatakuje, czy jak to idzie? Co my mamy tu zrobić? Hmm. Mamy zebrać te, te, tak? Czy ja dobrze zrozumiałem? Nie. Chyba źle zrozumiałem. Niestety. A zobaczmy, pewnie one mają coś w sobie, bo one są podświetlone. A i na przykład inne utwory nie, więc pewnie to jest coś związane z tym. Jedziesz, jedziesz ich. Dawaj! Jeszcze! Jeszcze! Pięknie. Tak, to jest coś związane z tym. Dobra, czyli trzeba ubić gady. A tu mamy właśnie kwiat, który trzeba z, e, zabrać. Że, nie, że nikt mi go nie popierdzieli.
Okej. Okay. To. I tego kwiatka. No. Okej. Dobra. Okej. No to ja zaraz wrócę. No. Okej, jestem ponownie, bo coś tam mi się wdarło w nagrywanie. <clears throat> Okej, tu mamy jeszcze zebrać cztery Lasher Sample i jedno Corrupted Flower, to od razu będziemy mieć dwa questy z głowy. Mam nadzieję, że jakoś dźwięk z gry nie zakłóca mnie.
That's still recharging.
No ja nie będę mu zabierał. Mm, o, o, tu jest jeden akurat kwiat. Dobra. Jeszcze trzech. No dobra. To chodź tutaj. Mutated Rot Lasher. Au. No tu mamy nowy atak, prawda, pod dwójką.
That spell isn't ready.
E, niejaki Primal Strike. Wiecie, cały czas piorunami robię. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. No chodź. I dwójka.
That's still recharging.
I potem dwójka.
I can't cast that.
Nie zabieraj mi fraga. Fraga. Dzięki za pomoc. Pewnie to on też e, mógłby zebrać.
That spell isn't ready yet.
Ok, mamy dziesięć, tak więc wróćmy do zleceniodawcy. Dziwne są te trochę stwory. Duży motyl. Eee, <laughs> mały dinozaur. <laughs> Co to jeszcze? Nie wiem. Success. Ok.
Arcanon Poros.
Continue. Complete quest.
Do not lose faith.
Tu mamy następny, to weźmiemy.
Do not lose faith.
Penning the Lake. I witaj, mamy dla ciebie te kwiatki.
Greetings, friend. Remain vigilant.
Proszę, proszę bardzo. Chcieliśmy iść tam.
O Jezu, tam, przepraszam. Tu mamy jakiegoś gracza Dynames. Level trzeci. Tak samo jak ja. Okej, może zobaczmy tutaj sobie trochę, o co chodzi. Eee. Oj. Eee. Aha, okej. Trochę to nie ogarnąłem. Jest to jakiś agent, coś w tym stylu. Eee, i on jest chyba... Nie, no tam jest ta misja. I przy rzece gdzieś jest, tak? I tak dalej. A, to jest... Nie, no to jest taki coś ratowaliśmy, więc... Raczej nie. Czy ja mam taki właśnie kamień? Tak, mam taki kamień. <clears throat> I trzeba go w wodzie zanurzyć, czy jak to? Mhm. Chwilę, bo troszeczkę nie ogarniam. Jeszcze raz. Swim at the scatter the nocturnal agent near it. Don't worry, you won't be expelled along. Okej. Czyli mamy tutaj popłynąć. Czy jakoś tak. O, dobra. Okej, płyniemy. Tylko gdzie? Dobra. Eee, tak słychać pewnie coś na nagraniach. A, czyli tutaj mamy.
I'm out of range.
No dobra. Pewnie tak. Tak. To o to chodzi, więc dobrze czytałem. Okej. Teraz się wrócimy. Po odbiór nagrody w postaci expa i pewnie złota. Mamy dwa srebrne pieniążki. <laughs> Pieniążki, jak to brzmi. Pieniążki. Nie pieniądze, tylko pieniążki. Są okro pieniążki. <laughs> Nie no, dwa srebrne jakieś o, talar. Nie no, nie talar, to były inaczej. Przepraszam. Mój błąd. Eee, no kurde. <laughs> No dwa srebrne, kurde, pieniążki. Pieniążki. <laughs> Pieniążki. Pieniążki, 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 pieniążki. Pieniążki, pieniążki, pieniążki. Idziemy przez piękną halę. Nie wiem czego.
Ja nie, nie, nie ogarniam trochę. Plum, plum, plum. A my idziemy po expa, po expa, po expa, po expa, tu, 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 po expa, tu, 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 tu. Dobra. Jesteśmy już blisko, blisko, blisko. I jesteśmy.
May the light embrace.
Tak, complete quest.
Do not lose faith. Do not lose faith.
Tu mamy kolejny quest, ale niestety ja już wam dla was jego nie zrobię, ponieważ już trochę długo gramy, nagrywamy, a chcę wam zostawić resztę na później. Dobrze, to ja tak, ja jestem Drax trzy dwa, to jest Dark Angel, a to była gra World of Warcraft. Zapraszam, zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry. Trzymajcie się, cześć!